No co, jesteśmy już po treningu na kanale w Połańcu. Trening bardzo trudny, chociaż każdy z nas połowił między 6 a 8 kg, myślę. Takie trudne ryby. Myślę, że to było spowodowane tym, że ten poziom wody gwałtownie spadł. I to nawet było dzisiaj widać, bo jak zaczynaliśmy gdzieś o godzinie 8, a teraz kończyliśmy o 14, to brakowało przynajmniej 20 cm. Także to jest dużo, a od 3 dni spadł ponad metr, myślę. Bliżej elektrowni było troszkę lepiej. Tam chłopaki znajomi łowili i połowili troszkę leszczy, troszkę karpi. U nas też były karpie, były leszcze, leszczyki bardziej, troszkę cert, jakieś pojedyncze klenie, krąpie, no i dużo okonia. No, kanał w tym roku jest troszeczkę inny, jeśli chodzi o rybostan, ale bardzo podobny, jeśli chodzi o łowienie. Jest trudno, trzeba się troszkę nakombinować, ale będzie dobrze. Zapraszam wszystkich na zawody. Już w sobotę widzimy się na kanału w Połańcu. Hej!